Gdyby ulica Królowej Jadwigi wyglądała tak jak rosnące dookoła niej kwiaty, przebudowa nie byłaby konieczna. Niestety jest dokładnie odwrotnie, dlatego wkrótce drogowcy wejdą na odcinek między Robla a Jesionową. Właśnie została podpisana umowa z wykonawcą. W praktyce ulica Królowej Jadwigi na tym odcinku zostanie zburzona i wybudowana od podstaw. Na odcinku od Robla do 28 lipca 1943 roku ulica na jakiś czas będzie całkowicie zamknięta. Drogowcy ponad 3 metry pod obecnym poziomem asfaltu muszą wkopać potężne rury kanalizacji deszczowej i kanalizacji sanitarnej. Nie da się tego zrobić przy utrzymaniu ruchu, choćby jedną stroną ulicy. Od 28 lipca 1943 do Robla będzie ruch wahadłowy. Po uporaniu się z infrastrukturą podziemną pojawi się nowy asfalt, chodniki i latarnie. Wykonawca ma na przebudowę pół roku. Dla ruchu kołowego wyznaczone zostaną objazdy. Inaczej pojadą autobusy komunikacji miejskiej. Szczegóły na stronie internetowej Zarządu Transportu Publicznego. W związku z przebudową tego fragmentu Królowej Jadwigi odbędą się jeszcze dwa spotkania informacyjne dla przedsiębiorców w formule online w poniedziałek 12 września. Rejestracja na stronie zdmk.krakow.pl. Dzień później na żywo w Szkole Podstawowej nr 153 spotkanie informacyjne dla mieszkańców dzielnicy VI Bronowice.